Dobrze, mamy. No i proszę bardzo, na podstawie tych dwóch osób, tych dwóch wielkich, wielkich osób, wielkich postaci, spróbujmy znaleźć cechy lidera. No proszę bardzo. Jakie cechy na pewno obaj mieli?
Wizję.
Wizję, tak? Napisz wizjoner.
Jednym słowem czy kilkoma?
Yy, wiesz co, krótko, no nie będziemy tutaj jakiś układać. Yy, słuchajcie Państwo, wokół jakich ludzi, groma- wokół jakich postaci gromadzi się mnóstwo ludzi?
Charyzmy.
Charyzma, ma, charyzmatyczny. No, co, co, co tam podpowiadacie? Charyzmatyczny, wiesz co, według mnie cecha. O, tu nawet napisałam. Jaki jeszcze, jacy jeszcze, jeden był, drugi, je, no powiedzmy był z tego okresu. Jaki powinien być lider? No głośniej, głośniej.
Konsekwentny, wytrwały.
Konsekwencja, czyli na pewno no, wytrwałość, oczywiście. Wytrwałość, ja nazwałam to in, ja uz, na, inaczej to nazwałam nieugięty.
Wiarygodny.
Nieugięty, taki, że y, y, Wałęsa powiedział o sobie, też znalazłam w cytatach różnych wypowiedziach, które no, są cytowane, których wiele znamy, ale między innymi powiedział o sobie coś takiego: mnie można zabić, ale nie pokonać.
Też prawda, prawda, tak.
Papież też nie chciał ustąpić, powiedział, że Chrystus nie próbował zejść z krzyża, jak mu było ciężko. Także na pewno ta nieugiętość. Co jeszcze? Odważny. Mhm, odważny, pisz. O odwadze powiemy trochę więcej później. To, co powiedziała Iwonka, cel jasny, tak? Musi być i obaj mieli. Co tam mamy jeszcze? Odważny. Jaki jeszcze?
Pełen energii.
Energii. Mhm. Tutaj jest podana cecha doskonały mówca. Papież wiadomo, poliglota, no, człowiek wykształcony wszechstronnie. Ten drugi niekoniecznie. Ale zobaczcie Państwo, w jaki sposób on mówił. Dlaczego pamiętamy tak wiele jego wypowiedzi? Dlaczego, jeżeli ktoś powie jakąś krótką wypowiedź, to my wiemy dokładnie, kto to powiedział, prawda? Ja nawet też kilka sobie takich wypisałam.
Nie chcę, ale muszę, prawda? Będę prezydentem, będę. E, jestem za, nawet przeciw. No to przecież słynne powiedzenie. Mnie się bardzo takie spodobało, gdyby w jeziorze były ryby, wędkowanie nie miałoby sensu. E, dobrze, dobrze się stało, że źle się stało. E, są plusy dodatnie i plusy ujemne. Tu a propos, a propos jeszcze tej nieugiętości, w zasadzie wiadomo, że to nie jest tak, że, że u tego człowieka jedną cechę wymieniamy, bo one się wszystkie kumulują, prawda, w sobie i tworzą jedno. Ale między innymi powiedział, choćby sam prezydent został w kraju, to jednak ten kraj dociągnie do normalności. Tak, dokonałem zwrotu o trzysta sześćdziesiąt stopni, na przykład. Za sto lat w każdym mieście będzie mój pomnik. Oczywiście mówił nam o drugiej Japonii, prawda? Bardzo mi się podobało stwierdzenie jego, jak teraz podczas tego koncertu Żara. Jak zapytano go, czy, czy Żar odczuwa tą, to, prawda, co się tutaj dzieje, on powiedział, tak, no czuję, dość dużo czuję, ale po francusku. <laughs> O takę Polskę zawsze walczyłem, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Dobrze, jakie jeszcze mamy cechy? Czy lider jest widoczny? Wiadomo, że nie chowa się za kim innym, tylko wszędzie jest go pełno, prawda, i realizuje to, co zamierzył. O nieugiętości mówiliśmy. Świetny organizator. Tutaj wiadomo, że to inaczej będzie postrzegane w przypadku tych dwóch osób. Wiadomo, że odnosimy to powoli już do siebie, bo to, po to się spotkaliśmy, żeby się dowiedzieć, jacy mamy być. Ale świetnie. Iwonka, przeczytaj wszystko raz jeszcze.
Lider jest wizjonerem, charyzmatyczny, nieugięty, odważny, ma swój cel, doskonały mówca i widoczny.
Dobrze. Dziękuję Ci.